Masz dosyć kamer, które pokazują jedynie zarys postaci, a jak przyjdzie co do czego, to nic nie da się odczytać z nagrań? Chcesz mieć monitoring, który naprawdę coś widzi, a dodatkowo daje Ci pełną kontrolę z poziomu telefonu gdziekolwiek jesteś? No to słuchaj, muszę Ci powiedzieć, że naprawdę dobrze trafiłeś. Dzisiaj pokażę Ci kamerę bezprzewodową Wi-Fi, która nie tylko nagrywa w jakości 8 megapikseli 4K, ale posiada też naprawdę wiele innych ciekawych funkcji, takich jak na przykład zoom optyczny, kolorowe widzenie w nocy, czy też wykrywanie ludzi, pojazdów oraz zwierząt, co wciąż pozostaje naprawdę rzadkością wśród konkurencyjnych rozwiązań. Przed Tobą Reolink W430, solidna i zaawansowana kamera, która świetnie sprawdzi się zarówno w domowym, jak i firmowym monitoringu. Oglądaj ten film do końca, a dowiesz się wszystkiego o tym urządzeniu. Pierwsze, na co musisz zwrócić uwagę, to obraz. I nie chodzi mi tutaj o ładny widok, tylko konkrety, wyraźne szczegóły, które rozpoznasz bez zgadywania. Kamera nagrywa w rozdzielczości 8 megapikseli, czyli w jakości 4K przy 15 klatkach na sekundę. To tak jakbyś miał ekran pełen detali, jesteś naprawdę w stanie zobaczyć wszystko, na przykład numer rejestracyjny samochodu, czy też twarz osoby wchodzącej na Twoją posesję. W przypadku kradzieży masz dowód czarno na białym. Kąt widzenia to około 105 stopni w poziomie, co pozwala objąć naprawdę szeroki fragment otoczenia. Idealnie sprawdzi się na przykład przy bramie wjazdowej czy też garażu. Dodatkowo Reolink W430 oferuje pięciokrotny zoom optyczny. I tutaj warto podkreślić słowo optyczny, bo to nie jest cyfrowe rozciąganie pikseli. Zoom przybliża obraz bez utraty jakości, więc możesz dokładnie przyjrzeć się na przykład podejrzanej osobie, która kręci się pod Twoim domem, lub też odczytać tablice rejestracyjne z samochodu. Pewnie zastanawiasz się, jak ta kamera nagrywa obraz w nocy i powiem Ci, tutaj też daje radę. I to nie tylko w czerni i bieli, ale także w kolorze. Dzięki wbudowanym reflektorom LED Reolink W430 potrafi oświetlić teren i rejestrować obraz w kolorze nawet w pełnej ciemności. To naprawdę robi różnicę. Tu masz konkretny podgląd, widzisz wszystko dokładnie i to w kolorze. Co ważne, reflektory możesz ustawiać automatycznie. Kamera będzie je wtedy włączała, gdy tylko wykryje ruch, lub możesz też nimi zarządzać ręcznie z poziomu aplikacji mobilnej Reolink. I właśnie, skoro mowa o ruchu, kamera nie działa na zasadzie coś się ruszyło i bije na alarm. Reolink W430 potrafi rozpoznawać osoby, pojazdy i zwierzęta. Dzięki temu nie dostaniesz powiadomienia za każdym razem, gdy zawieje wiatr, czy też poruszą się jakieś liście. A jak już faktycznie coś się dzieje, natychmiast otrzymasz powiadomienie na Twój telefon. Jedno kliknięcie i możesz zobaczyć, co tam kamera wykryła. To naprawdę działa szybko i precyzyjnie, co w praktyce oznacza, że nie musisz cały dzień siedzieć z telefonem w ręku, żeby czuć się bezpiecznie.
Kolejna rzecz, która wyróżnia tę kamerę, to możliwość dwukierunkowej rozmowy. Dosłownie, Reolink W430 ma wbudowany mikrofon i głośnik, co pozwala Ci mówić do osoby, która znajduje się pod kamerą z poziomu aplikacji. Wyobraź sobie, że na przykład przychodzi do Ciebie kurier, który chce zostawić paczkę, odpalasz wtedy aplikację i mówisz do niego na przykład, że proszę zostawić paczkę pod furtką, albo ktoś podejrzany kręci się pod Twoim domem i chcesz go na przykład, nie wiem, przegonić, czy też zapytać, czego tutaj szuka.
Opuść moją posesję. To jest teren prywatny.
Dzięki temu nie tylko widzisz, co się dzieje, ale możesz też zareagować bez ruszania się na przykład z kanapy czy też biura. Kamera działa przez Wi-Fi, więc nie musisz podłączać kabli do routera, wystarczy tylko, że masz w pobliżu zasięg sieci bezprzewodowej. Reolink W430 obsługuje pasmo 2,4 i 5 GHz. Co więcej, ten model obsługuje standard Wi-Fi 6, co zapewnia wyższą przepustowość i mniejsze opóźnienia i to nawet w środowiskach, gdzie do sieci podłączonych jest wiele urządzeń, co daje oczywiście lepszą jakość połączenia. Wszystkimi funkcjami w Reolink W430 możesz sobie zarządzać z poziomu aplikacji Reolink, która jest dostępna w języku polskim na Androidzie i na iOS. Aplikacja jest bardzo prosta w obsłudze. Możesz sobie podglądać obraz na żywo, przeglądać nagrania, ustawiać harmonogramy, detekcje, sterować reflektorami, dźwiękiem, zoomem optycznym. Naprawdę jest to bardzo wygodna w obsłudze aplikacja, z której dodatkowo możesz korzystać, będąc nawet setki kilometrów od Twojej kamery. Jeśli chodzi o zapis nagrań z tej kamery, to masz pełną swobodę. Możesz przede wszystkim włożyć kartę microSD, a jeśli zależy Ci na czymś bardziej rozbudowanym, to możesz podłączyć tę kamerę na przykład do rejestratora Reolink lub też Reolink Home Hub. Jest też opcja zapisywania w dodatkowo płatnej chmurze Reolink Cloud. To już po prostu zależy od Ciebie i od tego, co będzie dla Ciebie bardziej wygodne. Dla jednych lepszy będzie lokalny zapis, dla innych chmura, bo mają dostęp do archiwum z każdego miejsca. I to jest właśnie fajne w tej kamerze, że wybierasz sobie rozwiązanie, które Tobie w pełni odpowiada. Montaż kamery to naprawdę bardzo prosta sprawa. Wszystko, co potrzebne do poprawnego zamontowania Reolink W430 znajdziesz w tym pudełku. Zresztą zobacz sobie sam, jak wygląda jego zawartość.
Możesz ją więc śmiało zamontować w miejscach z dostępem do sieci bezprzewodowej, na przykład na ścianie Twojego domu lub firmy, by obserwowała to, co się dzieje na podjeździe. Kolejnym etapem jest oczywiście konfiguracja, czyli podłączenie tej kamery do aplikacji mobilnej i zaufaj mi, z tym też nie będziesz miał większych problemów. Wystarczy tylko, że z poziomu aplikacji Reolink zeskanujesz kod QR z kamery, a ten przeprowadzi Cię już przez cały proces konfiguracji. Kamerę wyróżnia klasa szczelności IP67, co oznacza pełną ochronę przed pyłem i wodą. To wysoki stopień odporności, który zapewnia niezawodne działanie urządzenia niezależnie od warunków atmosferycznych, zarówno w upalne dni, jak i podczas deszczu czy mrozów. Co jeszcze da Ci Reolink W430? Urządzenie współpracuje z asystentem Google, co pozwala ją zintegrować z inteligentnym domem. Dodatkowo posiada też funkcję timelapse. Dzięki temu możesz w efektowny sposób zarejestrować zmieniający się krajobraz, np. zachód słońca, czy też jakieś zmiany pogodowe i zobaczyć to wszystko w kilkudziesięciosekundowym klipie. Reolink W430 to świetna propozycja dla tych, którzy chcą mieć porządny monitoring. Jeśli więc zależy Ci na wysokiej jakości, stabilnym działaniu i prostocie obsługi, to tę kamerę zdecydowanie warto rozważyć. I to za bardzo dobrą cenę, jak na kamerę z takim zestawem funkcji, a po więcej informacji zajrzyj do opisu oraz w link w komentarzu. Dzięki, że obejrzałeś do końca. Jeśli spodobał Ci się ten film, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i koniecznie daj znać w komentarzu, którą kamerę Reolink powinniśmy przetestować w kolejnym filmie. Do zobaczenia!